W tym filmie zapoznamy się ze wspólnymi dokumentami Frontera, które są osobnym narzędziem na platformie. Dokumenty do wspólnej edycji są coraz bardziej powszechne, chociażby znane nam dokumenty Google'a czy Word Online dostępny w ramach usługi Microsofta Office 365, którego narzędzia są obecnie stopniowo integrowane z Fronterem. Narzędzie Frontera jest starsze i osadzone w logice platformy. Niemniej od wspomnianych aplikacji różni go jedna podstawowa rzecz. Oprócz możliwości edycji wspólnej treści albo wzajemnego komentowania tej treści, możemy w dokumencie Frontera tworzyć poszczególne paragrafy, które blokujemy lub odblokowujemy dla innych uczestników sali do edycji. O, tutaj w postaci kłódki. W ten sposób każdy z uczniów może bezpiecznie tworzyć treść w osobnym paragrafie, a całość później będzie tworzyła jeden dokument. Widoczny tu przykład pokazuje wspólne tworzenie dialogu z języka angielskiego przez kilkoro uczniów. Możemy sobie jednak również wyobrazić, że uczniowie w tym miejscu wpisują na przykład swoje skojarzenia czy interpretacje do wiersza w ramach języka polskiego, albo że wspólnie rozwiązują równania matematyczne z pomocą nauczyciela, czy zbierają wiedzę, dokumenty, materiały, na przykład do jakiegoś wydarzenia historycznego, czy do jakiegoś zjawiska fizycznego. Przejdźmy teraz na konto naszego nauczyciela modelowego, który znajduje się w sali demonstracyjnej, w narzędziu zasoby. I tutaj w ramach naszego folderu temat pierwszy zjawiska pogodowe zamierzę zaproponować uczniom wspólną aktywność, tworząc właśnie wspólny dokument Frontera. Jest to osobny typ pliku, a więc w odpowiednim folderze rozwijamy opcję Utwórz i klikamy dokument Frontera. Domyślnie system zaproponuje utworzenie właśnie dokumentu Frontera dostępnego dla wielu autorów. Istnieje bowiem możliwość utworzenia indywidualnego dokumentu Frontera, ale jeżeli ma to być wspólny dokument, to wystarczy, że zapamiętamy, że jest to domyślna opcja. Nauczyciel wpisuje tytuł i opcjonalnie opis. Powiedzmy, że nauczyciel taki oto tytuł tutaj wpisał i dołączył do tego opis. Po wpisaniu tych informacji klikamy Zapisz. Dokument mają jednak tworzyć uczniowie, a więc przeszliśmy z powrotem na konto ucznia modelowego, który znajduje się w tej samej sali, w zasobach i w podfolderze temat 1 zjawiska pogodowe. Tutaj widzi wykrzyknik, oznacza to nowa, nieprzeczytana pozycja. Jest to właśnie dokument, wspólny dokument Frontera utworzony przez nauczyciela. Uczeń w niego klika.
I chcąc rozpocząć pracę nad dokumentem, uczeń widzi trzy opcje do wyboru: wstaw paragraf, wstaw obraz, wstaw równanie. Najczęściej będziemy korzystać z opcji wstaw paragraf, która nam otworzy wewnętrzny edytor tekstu Frontera. Wstaw obraz, wstaw równanie mogą być osobnymi paragrafami, niemniej są to również funkcje zawarte w edytorze Frontera. Kto ich jeszcze nie zna, zachęcam do zapoznania się z osobnym filmem na temat edytora Frontera, tak aby zapoznać się z różnorodnością elementów, które mogą złożyć się na taki dokument. Ponieważ nasi uczniowie mają za zadanie załadowanie obrazka razem z opisem, to uczeń modelowy klika wstaw paragraf i otwiera edytor tekstowy. I po zapisaniu treści tak oto prezentuje się pierwszy paragraf naszego wspólnego dokumentu. Zauważmy, że otrzymujemy dokładną informację, kto ostatnio zmienił, redagował dany paragraf, którego dnia, o której godzinie. Autor, czyli uczeń w tym przypadku, bądź nauczyciel też zawsze może dany paragraf edytować, coś w nim zmieniać, albo go usunąć lub przesuwać w górę, w dół względem innych paragrafów. Oraz tutaj kliknięciem w kłódkę uczeń powoduje, że ten jego paragraf zostaje zablokowany do dalszej edycji dla innych uczniów w sali. Dla przykładu przeszliśmy teraz na konto innej uczennicy tej samej sali. Widzi ona dokument, wszystkie narzędzia, jest ona więc uczestnikiem tej sali. I klikając w dokument, najpierw przyzwyczaimy się do takiego odruchu, że aby mieć dostęp do wszystkich funkcji dokumentu, należy najpierw otworzyć tryb edytowania. Czyli jeżeli chcemy mieć wgląd w różne też cudze paragrafy, nie tylko wstawić nowy własny paragraf. I sprawdźmy od razu, czy uczennica jest w stanie edytować paragraf naszego ucznia modelowego. Próbuje ona odblokować kłódkę i otrzymuje komunikat, że paragraf jest zablokowany przez ucznia modelowego, nie może więc tego zrobić. I powiedzmy, że teraz pod spodem uczennica Anna postanawia własny przykład podać. I po zapisaniu treści przez naszą uczennicę nasz dokument wzbogacił się o kolejny paragraf. Oczywiście, jako że ten paragraf jest autorstwa naszej uczennicy, to ona może go zablokować przed innymi uczniami i ponownie odblokowywać. W tym miejscu warto może pokazać nową funkcję. Jeżeli chcemy, aby Fronter zapamiętał daną wersję dokumentu, to w tym miejscu musimy rozwinąć listę i kliknąć nowa wersja. W tym momencie aktualna wersja dokumentu przyjmie oznaczenie 1.0.
Dla przykładu przeszliśmy jeszcze na konto trzeciego ucznia w naszej sali demonstracyjnej i w naszym folderze na temat zjawisk pogodowych. I jak widzimy, pod paragrafem uczennicy Anny uczeń Piotr dołączył również swój własny paragraf, także nasz dokument się rozbudowuje. Jego wersja została tu oznaczona jako 1.1. Jeżeli Piotr zdecyduje się kliknąć nowa wersja, to jego wersja dokumentu zostanie oznaczona jako 2.0. Aby skomentować cudzy paragraf, musimy wejść osobno w tryb komentowania, zaznaczamy opcję komentarze i przy danym paragrafie mamy funkcję nowy komentarz, także Piotr dla przykładu wpisze komentarz do obrazka wgranego przez ucznia modelowego. Dajmy na to, że uczeń Piotr coś takiego tutaj wpisał. Klika on zapisz i komentarz ukazuje się na dole paragrafu razem z autorem, z konkretną datą i z możliwością odpowiedzenia na komentarz, jego edycji i usunięcia oczywiście przez autora komentarza. Przeszliśmy jeszcze raz z powrotem na konto naszego ucznia modelowego. Wszedł on do dokumentu i nie widzi tutaj żadnego komentarza pod swoim obrazkiem. Dlatego ważne jest, żeby uświadomić sobie, że to jest osobny tryb i zarówno żeby wpisać komentarz, jak i przeczytać cudze komentarze, musimy po prostu kliknąć opcję komentarze, tak aby móc się z nimi zapoznać. Dokument ma już trzy wersje. Tak dla przykładu powróćmy do wersji 1.0 i zobaczmy, że tutaj brakuje trzeciego paragrafu. Starych wersji nie możemy edytować, ponieważ podgląd wersji służy temu, aby udokumentować proces pisania dokumentu. Najlepiej oczywiście teraz powrócić do najnowszej wersji. Możemy również uzyskać podgląd dokumentu, szczególnie kiedy chcemy go wydrukować. Na samym końcu powróćmy może jeszcze na konto naszego nauczyciela modelowego. Raz jeszcze zobaczmy, że nauczyciel może każdy paragraf blokować, odblokowywać, usuwać lub edytować, także nauczyciel zawsze ma pełną kontrolę nad tym, co się dzieje w dokumencie. Dziękuję bardzo.